I tak to jest. Dzień dobry bardzo. Więc w takim pięknym krajobrazie witam Was. I dzisiaj tak przyszło mi. To dalsza część naszego rozważania bycia tak naprawdę egoistą i czym jest miłość własna. Przyszło mi taki pierwszy błąd albo pierwsza sztuka, którą uczymy dzieci od pierwszych kroków, to a szczególnie kobiety. Tak, wiem, do kobiet się zwracam, bo my najbardziej mamy wdrukowany taki schemat bycia tak zwaną Matką Teresą. Czyli zrobię tak, żeby wszystkim było dobrze, zrobię tak, żeby wszyscy czuli się dobrze i bezpiecznie, bo ja jestem od tego. Więc nieważne, co ja czuję, nieważne, co się ze mną dzieje, ważne, żeby ludzie, którzy są obok mnie, czuli się dobrze. I jest to dobry objaw egoizmu, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ja też jestem, tak, to mój kot, kiedy też ja jestem ważna, czyli moje samopoczucie też jest ważne. Bo okazuje się, że kiedy wychodzimy przed szereg, kiedy staramy się zaspokoić potrzeby, pragnienia, wyobrażenia, oczekiwania innych, okazuje się, że my coraz bardziej tracimy siebie. A tracąc siebie, pozbawiając siebie samego, własnej istoty, własnego istnienia, własnego pragnienia, a spełniając tylko i wyłącznie potrzeby i oczekiwania innych, nawet zanim oni, to jest ten syndrom właśnie, ja mówię na niego syndromem Matki Teresy, zanim pomyślimy, okazuje się, że już to zostało spełnione. A potem, jak to w życiu bywa, dostajemy po głowie, dostajemy po uszach, dostajemy niezadowoleniem, a po co, a po co się wtrącasz, a dlaczego, a ja tak nie chcę, a ja inaczej i w ogóle, i nagle stajemy się winni. Winni porażek, winni katastrof, winni wszystkiego, co dzieje się w życiu innych. My. A dlaczego? Dlatego, że Chcieliśmy dobrze, chcieliśmy pomóc, chcieliśmy jak najlepiej. No, moja babcia była źródłem, i tak cudownie ją wspominam, niesamowitych powiedzonek. Nie mówiła nic i żadnych słów ponad te, które miały być wypowiedziane. No, była w tym po prostu mistrzynią i zawsze na jakieś moje dylematy odpowiadała mi takimi powiastkami, które bardzo mocno wrosły we mnie i tak właśnie było, że dobrymi chęciami piekło jest wybrukowane. No i co z tego? No moje dobre chęci zawsze powodowały, i teraz już mówię o sobie, a jakże, bo nie mogę mówić o kimś, tylko o sobie, ponieważ jestem egoistą. <clears throat> Więc nie mówię o innych, mówię o sobie. Więc ja, żyjąc w takim syndromie, gdzie chciałam wszystko dla wszystkich jak najlepiej, będąc między innymi też i wolontariuszem, robiąc różne rzeczy dla innych, odsuwając siebie jak najdalej od życia, od własnych potrzeb, od siebie, od pragnień, zawsze kończyło się to na tym, że tak, ja stawałam się winna, ode mnie oczekiwano i lista oczekiwań była taka, że nie sposób było jej sprostać oczywiście. I oczywiście, jak zwykle, dostawałam tak zwany OPR. Tak się przynajmniej w moich czasach mówiło, w mojej młodości, na taki solidny ochrzan. Więc tak to wyglądało. Kończyło się to właściwie zawsze katastrofą, więc jest wiele takich mądrości zapisanych w naszej kulturze. To jest po pierwsze, że dobrymi chęciami piekło jest wybrukowane. Po drugie, nie przejmuj się rolą i tak cię, powiem tak ładnie, nie będę mówić kolokwializmami, czyli opierdzielą. Bo ty się starasz jak najlepiej, a okazuje się, że wychodzi jak najgorzej. Natomiast są koło ciebie ci, którzy się w ogóle nie starają. Patrzą na siebie, tak żeby się nie przemęczyć, tak żeby im było dobrze. No i okazuje się, że oni są na wygranej pozycji, ponieważ od nich się nie oczekuje niczego. Im nie stawia się wysoko poprzeczki, bo oni myślą o sobie. Po nich wiadomo, czego się spodziewać. Natomiast po kimś, kto jest ustawiony w służeniu innym, ale w takim, no właśnie, niezdrowym, bo Dobra, to zostawmy na inne rozważanie, jak można w sposób piękny i ładny służyć innym. I jest to budujące dla przestrzeni i dla środowiska. Tak. Więc tak to jest, że tobie się wydaje, że ty służysz, bo tak ciebie nauczono, bo gdzieś masz w głębi siebie takie poczucie, że dobrze jest służyć innym. I to jest prawda. Tu nie będę temu przeczyć, ale to służenie zamienia się w, jakby to powiedzieć, taką służalczość, w takie uniżenie i nagle ustawiamy siebie poniżej kogoś. Ale czy tak ma być i czy tak powinno być? Że ustawiamy siebie poniżej kogoś albo kogoś wystawiamy powyżej? Przecież to jest, no, to nie jest ani dobre, ani normalne, a już o moralności nie będę wspominać, bo moralność to kojarzy mi się tylko z panią Dulską. Taka była za naszych czasów lektura szkolna. O, myślę, że młodzi też niektórzy ją znają, ale wiem, że słucha mnie sporo pań, takich już, jak to się mówi, przeczochranych przez życie, które doświadczyły tego i owego i doszły do jakiejś własnej mądrości, doszły do własnych wniosków, obserwując swoje życie, swoje poczynania, swoje relacje, swoje dzieci, swoje oczekiwania. No i właśnie tak jest, że dochodzimy do momentu, w którym zaczynamy mówić nie, ale to nie nie mówimy innym. Tak naprawdę to nie mówimy najpierw sobie. Mówimy temu, że owszem, pomogę, ale niech ten ktoś poprosi. Niech ten ktoś wyjdzie i powie, ja potrzebuję, ja chcę. I wtedy możemy się do tego odnieść. Ale mamy z zewnątrz narzucone takie silne standardy tego, że no jak to? Jak on tak może? Jak ja mogę się nie ruszyć? Jak ja mogę nie zareagować? Jak ja mogę czegoś nie powiedzieć? Owszem, można, a czasami nawet powinno się, ponieważ każdy z nas jest na drodze, własnej drodze do własnej mądrości, do własnej wolności i na drodze do własnego ja. No, chyba że ktoś jest na drodze do zatracenia własnego ja, czyli do zlania się jak rój pszczół, jak jedno wielkie mrowisko, gdzie jest jedno wielkie ja, które dyryguje pozostałymi bez ja. No i tak to jest. No taki system mieliśmy do tej pory. W takim systemie żyliśmy i jak mi się wydaje, większość zaczyna chcieć wyjść z tego systemu, gdzie ktoś, kto wdrapał się na górę, oczywiście nasycając swoje ja, swoje ego, pożądaniem władzy, pożądaniem kontroli, mając tak bardzo niedojrzałe ego, on staje na szczycie i zarządza całym zestawem ludzi, ludzików, którym wciska się, że mają się pozbyć własnego ja, że ego jest złe, to niedobrze, że ty tak chcesz, to niedobrze, że ty wiesz, czego chcesz. My wiemy, ja wiem lepiej. To w sumie zaczyna się tak naprawdę już od dzieciństwa. Przepiękny gołąbek. Od najwcześniejszego dzieciństwa. A szczególnie w tej roli są ustawiane kobiety. Bo myślę, że w jakiś sposób nami poprzez naszą odkrytą emocjonalność i wrażliwość, przez to, że jesteśmy matkami, jesteśmy zdolne bardziej być i wychodzić na zewnątrz z troską, z opieką i tak dalej. Więc jesteśmy najbardziej podatne na taki grunt, takie manipulacje. Ten stan, który kobieta wchodzi, rodząc dziecko i wchodząc w stan opiekowania się nim, który jest naturalnym stanem dla nas, zostaje rozciągnięty na całe społeczeństwo, na całą społeczność i jak najlepiej jest umniejszyć kobietę, stworzyć i ustawić ją do roli kogoś służącego. Proszę bardzo. Przepiękna amanita, czerwieniejąca, a niech se rośnie. Tak, no i tak to była właśnie dystrakcja <laughs> na temat, o właśnie, umysł kobiecy jest taki, że on tych dystrakcji, tych odskoczni tworzy wiele i nie zawsze Można za tym nadążyć, ale kobiety potrafią być wielozadaniowe, wielopoziomowe i działać i rozważać na wielu poziomach. Ale mężczyźni też mają swoje. O, dzień dobry, czyli muszę kończyć. Do usłyszenia.